Cześć i cześć, to znowu ja, Patryk Raven. Jak widać, wstał nowy dzień, jest godzina 5:43. Dopiero co się kimnąłem i zjadłem sobie troszkę jedzonka. I mam takie plany na dzisiaj, że jeżeli ja sobie tu radośnie podskoczę nad tym ogniskiem, zbierając przy okazji to, co tu się zdążyło ugotować, to okazuje się, że przez wczorajszy dzień, w którym miałem w sumie bardzo dużo zajęć, bo udało mi się pozbierać w międzyczasie tutaj troszkę roślinek, posadzić nowe oraz zrobić małe przebudowanie w moim mieszkaniu. Nieduże, bo nieduże, ale od czegoś trzeba zacząć. Przede wszystkim tutaj w końcu mamy sufit, którego wcześniej nie było i tu podziała się troszkę magii się podziała, jeśli tak mogę to powiedzieć. Widać, że no, wykopałem tą część troszkę głębiej. Ja tu mam jakiś taki zamysł, żeby pod podłogą tutaj postawić jakieś dodatkowe pokoje. Jeszcze nie wiem, na co to wykorzystam, ale na pewno znajdziemy zastosowanie. Ta część zostanie poszerzona bardziej w stronę, powiedzmy, północną i będzie stanowiła swego rodzaju magazyn właśnie na drewno opałowe. Na razie to wygląda jak wygląda, bo przechodzi aż tutaj, aż do podziemia, ale no zostawię to w takiej formie do momentu, aż nie zużyję przynajmniej większości drewna, wtedy je będę mógł swobodnie poprzenosić. I dodatkowo z tej strony, po lewej stronie od schodów zrobiłem taki mały składzik na pożywienie. Jak wiecie, tutaj do góry znajduje się wskaźniki, które sugerują szybkość psucia się przechowywanego jedzenia. One zależą od temperatury, jaka panuje w danym pomieszczeniu. Tutaj akurat pokazuje 23, ale da się obniżyć tą temperaturę jeszcze bardziej, chociażby chowając się głębiej w ziemi i na przykład zamurowując tą ściankę. Udało mi się obniżyć w sumie z 33 xów procent, myślę, że 33% do 25. Tutaj jest bliżej wyjścia i pokazuje 28, tutaj dalej 25. Wydaje mi się, że jakbym się wkopał głębiej, to te wskaźniki byłyby jeszcze niższe. I dzięki temu na przykład cebula, widzimy, wytrzyma nam rok czasu, marchew 80 dni. Tutaj dla przykładu ta, która była trzymana do góry, popsuje się w przeciągu 100 dni, więc różnica jest ogromna, 200 dni różnicy ponad. Reszta rzeczy, no to tak sobie stoi jak se stoi. Na półeczce poustawiałem moje już takie te słoiczki z jedzeniem. One wytrzymają, widać, 100 dni, rok, więc to jest mój zapas na zimę. Na razie jest ubogi, więc będziemy musieli go sobie powoli, powoli powiększać. Jest lato, więc myślę, że jesienią będziemy się skupiali na tego typu rzeczach. A dzisiaj chciałem Wam pokazać prostą mechanikę zwanego kowalstwa. Dzisiaj pokażę Wam kowalstwo, a myślę w następnym odcinku pokażę Wam, jak w ogóle uzyskać złoża potrzebne do przetapiania. Tutaj między innymi miedź, bo mówię, Jestem nowym graczem i właśnie z tego powodu udało mi się zebrać tylko i wyłącznie miedź, bo nie wiem jeszcze, jak, powiedzmy, efektywnie korzystać z wykrywacza do złóż. Na razie je sobie zrobiłem, ale tak, że tak powiem, no, za bardzo nie podziałałem. Więc zacznijmy od podstaw, czyli od tego, co wspominałem na koniec pierwszego odcinka, czyli wydobycie sobie węgla drzewnego. Jeszcze gdzieś tutaj bokiem zahaczę o tą ładną, piękną polankę z pszczołami. Chciałem wam powiedzieć, że z pszczołami jest straszny kłopot, bo ja się strasznie namordowałem. Na przykład tu mamy pszczoły na drzewie, tu mamy pszczoły, tu i tu. Ja je pozbierałem, posadziłem, ale nie miałem płotku i nie było to tak wysoko ustawione. W związku z tym, no, jak przyszedłem po pewnego pięknego poranka, zauważyłem, że uli nie ma. Tak, i wyczytałem na Wikipedii, że przychodzą takie małe stworzonka, szopy pracze i one po prostu to zżerają, kradną, zżerają i nie ma. Więc pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli w przyszłości pszczoły, jeśli będą komentarze, to wam pokażę, jak się je tutaj ładnie udomawia. To pamiętajcie, żeby zrobić sobie właśnie taki jakiś ogródek, kwietnik i tutaj posadzić na takich kijkach na wyższym usytuowaniu po prostu kwiaty. Widzimy, że tutaj populacja jest dosyć niska, tutaj też niska, w sumie zastanawiam się, dlaczego te są niskie, a ta jest wysoka. Czy one się dopiero zaczną rozmnażać? Nie mam pojęcia, ale liczę na to, że wkrótce zacznie mi się tu pojawiać miód. To dopiero wczoraj powstało, więc jeszcze tego miodu nie powinno być. A tymczasem zmierzam już do naszej ziemianki, w której schowałem ogromne ilości węgla drzewnego. I teraz tak, to jest tutaj. Ostatnio się dymiło, dzisiaj się nie dymi, więc zbieramy górną część, górną warstwę. I tutaj, jak sobie zobaczycie, jest nasz warstwowy węgiel drzewny. Najszybciej się go zbiera po prostu łopatą. Dla porównania, jakbyśmy zbierali zwykłą ręką, prawie czterokrotnie dłużej, kilofem, bez różnicy, no <laughs> dzidą to chyba nawet nie mam co pokazywać. Generalnie chodzi o łopatę. Jeżeli zbieramy to łopatą, to bardzo szybko ten czas nam minie. Przy zbieractwie przyznam szczerze, że uwielbiam ten dźwięk zbierania węgla drzewnego. Jest taki krystaliczny delikatnie i on mi się podoba. Tak zachęca, żeby tego węgla drzewnego robić jak najwięcej. Samą ziemiankę, tak jak jest napisane w poradniku, tutaj wpiszecie pod literką H węgiel drzewny, jest jasno napisane, że w poradniku spalania węgla jest informacja, że maksymalny rozmiar to jest 11 na 11 na 11, czyli olbrzymia ilość węgla drzewnego. Ja mam dla porównania tutaj, w sumie nawet nie wiem, 4 na 4. Nawet w sumie 4 na 4 na 3 wysokości, więc to jest nawet nie połowa tego, co można wyzbierać. Więc dobra, pozbierajmy to wszystko.
I jak już zebrałem większość tego węgla drzewnego, możemy się udać do naszej chatki, w której chętnie pokażę Wam, jak uzyskać jakieś rzeczy z kowalstwa. Jest to dosyć trudne, ja na początku schrzaniłem i w sumie to będzie moja druga próba, drugie podejście do kopania, do wytwarzania, Boże, rzeczy z miedzi. Taka ziemianka pozwoliła nam na uzyskanie, zobaczcie, dwóch staków węgla. Jest to całkiem spora ilość, więc plus nasze poprzednie zapasy, których jest, no właśnie, już mamy 3 staki. Tam nam został jeden stak plus jeden kawałek, więc mamy co robić. Ok, zrobię sobie małe porządki w skrzynkach i zabieramy się za pracę. Na początek zacznę od tego, że kończą mi się zapasy broni, więc wypadałoby zaopatrzyć się w coś lepszego niż dzida i zrobione ze złomu miecze. Chciałbym mieć swój miedziany miecz, dlatego zaczniemy właśnie od tego. Podstawą jest zebranie wszelkiego rodzaju gliny. Ja w tym wypadku mam trochę glinianej, niebieskiej gliny glinianej. No, generalnie kładziemy ją sobie na ziemi i wybieramy sobie surową formę długiego ostrza. Można też ostrze wykonać oczywiście za pomocą sztabek na kowadle, ale wydaje mi się, że jest to dosyć ciężkie, więc na kowadle zrobimy sobie po prostu piłę, a z odlewu zrobimy sobie miecz. W tym celu pojawia nam się klasycznie minigierka. Ja to zazwyczaj staram sobie to ułatwić na zasadzie, że zawsze daję FM klawiszem F na 3 na 3, robimy podstawę, potem wszystko dalej wypełniamy tak jak leci. Jeżeli popełnię jakieś gafy, na przykład tutaj w tym momencie widzicie pojawiły się na pomarańczowo, ja się tym nie przejmuję, bo i tak jest znacznie szybciej niż jakbym to miał robić ręcznie. I teraz po prostu daję 1 na 1 i usuwam zbędne rzeczy. I tym sposobem, no co, mam już gotowy odlew. Wiadomo, on nie jest, to jest tylko surowa forma długiego ostrza i wymagana temperatura pieczenia to 650 stopni, więc musimy ją umieścić sobie do przetopu. To mięsko tu mi zostało, weźmy je ze sobą, zabieram torf, umieszczam go w ognichu, pochodnia prawym przypalam, bęk. No i musimy poczekać, aż to się nagrzeje do odpowiedniej temperatury. Forma jest już prawie gotowa, musi osiągnąć 650 stopni, czyli mamy ponad stan, ale widzimy, w końcu się udało ją zrobić. No i mamy gotową formę na długie ostrze. Ja ją sobie rozłożę powiedzmy tutaj na ziemi i sprawdzam do góry. Klawiszem B możemy to sobie pojawić, ten ekran u góry. Sprawdzam, ile jednostek metalu jest potrzebne. Wymagana ilość to 100 sztuk metalu. Tak samo jak do sztabek. Również jedna sztabka to jest 100 sztuk, więc musimy przetopić odpowiednią ilość miedzi. Zabieram ze sobą tygielek, który oczywiście wykonujemy tak samo jak to, czyli z gliny, i umieszczam go na ognisku.
Widzimy, że na razie się tutaj nic nie dzieje, ale mamy gotowe miejsce. Umieszczam 60 sztuk miedzi. Tutaj widzimy, że każda sztuka miedzi daje 20 jednostek sztabki miedzi i w tym momencie mamy możliwość stworzenia 300 jednostek sztabek miedzi. Ja, żeby nie marnować we wczesnym etapie rozgrywki niepotrzebnie węgla, dlatego najpierw sobie dogrzewam na przykład torfem ten tygielek do zadanej temperatury. W tym wypadku wystarczy już tyle, ile mam. Odkładam torf. Jak już temperatura zostanie osiągnięta maksymalna, no to po prostu wrzucam odpowiednią ilość węgla. Niestety nie wiem, czy da się to jakoś obliczyć, ile jest wymagane do przetopienia. Może macie jakieś sposoby, zostawcie komentarz. Ja osobiście robię to na czuja, czyli po prostu doglądam cały czas ognisko, czy już się nie przetopiło. No, można by było jakoś sekundowo to wyliczyć, ale ciężko. Więc czekamy, aż roztopi nam się ta miedź i przeniesiemy ją sobie, wtedy wlejemy tutaj do formy długiego ostrza oraz do sztabek. W międzyczasie, jak to się tam przetapia, biorę węgiel drzewny, umieszczam tutaj w tej kuźni. Widzimy, ja już tu uzupełniłem węgla na maksa. To nie jest potrzebne, żeby umieszczać aż tyle. Można troszkę mniej, żeby niepotrzebnie nie marnować aż tyle węgla. Zabieram ze sobą, no powiedzmy, że weźmiemy dwie, jedną awaryjnie, gdybym schrzanił robotę na kowadle, a druga jest po prostu potrzebna, żeby wykonać piłę. Już zdarzyło mi się, mówię, schrzanić, więc warto to mieć na uwadze. No i aha, nie w tej kolejności. Najpierw podpalam, tak. O, jak się zacznie żarzyć, to wtedy kucam i umieszczam sobie sztabki miedzi. One teraz powinny się powoli rozgrzać do powiedzmy około 800-900 stopni. Wtedy przenoszę gorącą sztabkę tu. Biorę młotek, ten się zaraz popsuje, więc awaryjnie będę miał przy sobie, a niech wisi. Jak będę chciał, to go podniosę. Wtedy podziałamy. Zerkam tutaj, temperatura jest już osiągnięta. Widzimy, że już prawie nam się całość przetopiła. I wydaje mi się, że ta ilość węgla, którą ja tu wsadziłem, to będzie ta wymagana, bo już jest prawie na styku, więc myślę, że ten węgiel możemy spokojnie wyciągnąć. Nawet jakby zgasło, to jeszcze ta temperatura przez chwilę się utrzyma. Poczekajmy. I tak jak widzimy, w jednym tygielku będę miał 300 jednostek sztaby miedzi. Dlaczego nie warto przekraczać tej ilości? Bo jeżeli wam zostanie chociaż trochę w tygielku, to nie będziecie mogli potem doładowywać do tego miedzi, co jest sporym problemem, bo trzeba wtedy podgrzać, przelać te 40, potem znowu wsadzić i jest trochę zabawy. Więc widzimy, mamy tygiel, który zawiera stopiony metal w ilości 300, jego aktualna temperatura 1200 i to będzie powoli, powoli spadało, więc to nie jest tak, że możemy sobie, hej, zostawię sobie to tu i niech se leży. Nie, bo to nam się ostygnie, to nam się scali i no niestety będzie trzeba to przetapiać raz jeszcze. Kucamy sobie nad formą.
Trzymam cały czas prawy, widzimy 100 na 100, to się powoli wlewa, więc trzeba trzymać. Pozostałą część przerobimy na sztabki miedzi, które gdzieś tam w przyszłości wykorzystam. No i kulturalnie odłożymy też tygielek, nie będziemy robili tutaj bałaganu w naszej stodole, jeśli to tak mogę nazwać. No i generalnie sprawdzajmy. Widzimy, temperatura na sztabkach już jest osiągnięta, więc wyciągam sobie jedną sztabkę, kładziemy kontrolem na kowadło i tutaj mamy liczne rzeczy, które mogę zrobić. Segmenty rur, dłuta, miedziany tasak, obuch jakiś tam, motykę, ostrze, długie ostrze. To wygląda inaczej niż to jest tutaj w odlewie. Mam nadzieję, że to będzie to samo, no ale zobaczymy. Kilof, ale mnie interesuje ostrze piły. Dlaczego piły? No bo to jest taki materiał, który blokował mnie przez wczesny etap gry do rozwoju mojej chatki. Więc bierzemy młotek w łapę, klawiszem F wybieramy, w którym kierunku kujemy. Jak na przykład mam kucie w prawo, to to zawsze jest od miejsca, w którym patrzę. Jak się ustawię tak, no to w prawo będzie w tym kierunku. Sugerujemy się po prostu kwadratowością bloków. No i cały motyw polega na tym, żeby wykonać jak najmniej ruchów i nie schrzanić. Bo łatwo jest schrzanić. Dla przykładu, mamy kucie w prawo. Nie da się kucić dwa razy. O, w prawo ma być w lewo. Widzicie? Już bym schrzanił. Nie da się na przykład teraz tego kawałka przesunąć dalej, bo on w momencie, kiedy się oddzieli od całej formy, jest jakby nieprzetwarzalny. Nie da się już go przesuwać. Dlatego trzeba uważać. Na przykład tutaj. Tu możemy zaryzykować, pociągnąć po jego grzbiecie kolejny kawałek. Możemy dalej też pociągnąć następny kawałek, zrobić takie, jak to się mówi, pociąg, tak? Pociąg do gwiazd. I teraz tutaj mógłbym zastosować... Nie, jeszcze musimy to dalej zrobić, ten środkowy. I teraz tak, ten dociągniemy do końca. Bęk. I teraz trzeba w odpowiedniej kolejności zacząć, bo jeżeli wyciągnę ten, to już tego nie będę mógł modyfikować. Więc ten musimy zrobić dopiero w momencie, kiedy ta część zostanie uzupełniona. Więc w tym momencie damy sobie wybicie w górę tego klocka i tego klocka, bo one są wymagane. I robimy teraz znowu w lewo i w lewo. Możemy się przesuwać po górze. Cały czas patrzymy na temperaturę do góry, bo jeżeli zejdzie nam zbyt nisko, to nie będziemy w stanie nic przetwarzać. To też się może zdarzyć, ale nie ma problemu, bo wtedy niegotowy <clears throat> element wkładamy tutaj do dogrzania i możemy dalej sobie na nim działać. Ok.
To jest gotowe. Teraz musimy pozbyć się tego. Nie wiem, czy już trzeba się go pozbyć, na razie zostawmy, bo może nam to, co tu wszystko mamy, starczy do wykończenia i wystarczy wtedy dać rozdzielenie. Rozdzielenie usuwa jakiś tam element. Ja akurat wtedy, jak pracowałem, to schrzaniłem, bo dałem rozdziel i po prostu zamiast rozdzielić dziurkę, to rozdzieliłem jeden ząbek i zabrakło mi dosłownie jednego klocka na to, żeby ukończyć całe ostrze piły i musiałem dołożyć drugą sztabkę, bo mogę teraz ją podnieść, położyć tutaj i ona się przyklei jakby do całej konstrukcji, ale wtedy marnuję no, sztabkę, czyli ogromną ilość miedzi. Dobra, dokończmy kucie. W prawo raz, tu możemy zrobić w prawo dwa razy i tu się już kończy nasza praca. Teraz dociągamy. Myślę, że ten cały środek dociągniemy. Bęk. I tu zrobimy taki myk, że skujemy to w górę i w prawo, żeby nie robić niepotrzebnych uderzeń. Każde uderzenie młota zabiera jedną trwałość, więc widzimy, mam 79, jeśli puknę, mam 78, więc też starajmy się ograniczyć ilość tych puknięć, no bo to jednak nam psuje młotek. No i teraz biorę opcję rozdzielania i niszczę te, które są na czerwono. Muszę być uważny, żeby nie schrzanić, szczególnie tutaj, bo czasami może mi się ręka powinąć i mówię, cholera, jest problem, no jak sobie wtedy z tym poradzić? No nijak, no jesteśmy w ciemnej, nie powiem gdzie. No tak jak teraz, też często mi się zdarza, że nacisnę i dopiero przesunę w lewo. Zauważyliście? Nacisnąłem, przesunąłem w lewo i jest to sekundowe opóźnienie i poczekajcie, aż zniknie wam klocek. Dopiero wtedy przesuwajcie myszkę. Właśnie przez te sekundowe opóźnienia tak schrzaniłem z jednym ząbkiem. Pyk, pyk. Niszczę ostatni i proszę, mamy ostrze piły z miedzi. No i teraz receptura jest prosta, no po prostu bierzemy ostrze, łączymy je z w ogóle nagrzane, nie wiem, czy mogę takie nagrzane, no mogę. Wygląda na to, że mogę. No nic, no to biorę i łączę. I tyle. I mamy miedzianą piłę. Receptury trzeba gdzieś tam poznać. Mamy dwie piły tutaj. Myślę, że tą motykę możemy tu sobie powiesić. <clears throat> I widzimy, cały ten czas pracy sprawił, że wszystko, co miałem w piecu, się wypaliło. Więc niepotrzebnie zmarnowałem. Na jedną sztabkę powiedzmy wystarczy mi dwa węgielki, a na dwie sztabki cztery węgielki. Ciężko powiedzieć, jak to optymalnie. No i teraz mamy tą sztabkę miedzi. Czy ja ją chcę na coś przetwarzać? Możemy zobaczyć, co ja tu mam. Nożyce, łopatę z miedzi, włócznie. To tak mi średnio zależy. Możemy spróbować zrobić kilof.
Zobaczyć, jak ciężki jest do zrobienia kilof. No nie jest aż tak ciężki, więc w sumie ja jestem generalnie za odlewaniem. Odlewanie jest szybsze, ale jak mamy sztabki przygotowane, to nic nie stoi na przeszkodzie. Więc zróbmy sobie jeszcze jedno małe kucie i już dałem ciała. Pójdź w lewo. Można zastosować opcję wypłaszczania, czyli silne uderzenie. On wtedy to wszystko jakby robi na płasko dookoła, ale w tej sytuacji nas to w żaden sposób nie zbawia. Nawet wręcz by powiedział, troszkę utrudni nam robotę, więc zróbmy tak jak należy, czyli kulturalnie będziemy sobie uderzali w rozgrzaną sztabę, nie robiąc jakichś żadnych głównych, głupich, gwałtownych ruchów. Bęk. I teraz tak, tu potrzebujemy dwa, więc tutaj easy, nimi sobie po prostu powędrujemy do końca. O. I teraz muszę uważać, żeby wiedzieć, których klocków się wyzbyć. A, patrzcie, prawy mogę obracać. Ale odkrycie. Ło, to ja nie wiedziałem. Zarąbiście. Człowiek jednak jakieś błędy popełni, to jednak mu się trochę tutaj rozświetla w tym umyśle. Dobra, czyli prawym mogę. Dobra, to w takim razie zrobimy tak, że tutaj wydziurujemy to, co trzeba. Wydziurujemy z tej strony. Obrócimy sobie i usuniemy wszystkie zbędne. To się świeci, to się świeci. Teraz tu trzeba uważać, bo widzimy, że ta góra jest nie do skasowania. Jakbym zrobił dziurę, no to już po robocie. To na dole jeszcze poczekajmy. I zostały dwa kawalątki. Bęk. Kilof z miedzi, ostro rozgrzany. Ładujemy i miedziany kilof. Pytanie tylko, czy one się czymś różnią. Czy ten z odlewu, miedziany kilof. Żadnej różnicy. Nie ma żadnej różnicy, więc to, czy to wykonacie na kowadle, czy wykonacie to przez odlew, zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja z góry Wam powiem, że jestem za tym, żebyście to odlewali, bo po prostu nie zużywacie młotka na te wszystkie operacje. Widzicie, zostało mi 8 tylko wytrzymałości. Zostawię ten młotek sobie do rozdzielenia tych samorodków, a na ten moment wygląda na to, że wypadałoby po prostu zrobić porządki, czyli powsadzać węgiel do węgla, jakoś tak w miarę ładnie. Moglibyśmy też zjeść, bo widzimy, postać przymiera głodem. <laughs> Staram się zjadać te dzikie, dzikie mięso, bo ono jest takie średniawe. I miseczkę możemy odłożyć na półkę. O, tu już nie ma miejsca na półkach. Dobra, może być do góry.
Sztabki już ostygły, możemy je podnieść, odłożyć na kubkę. I mamy formę długiego ostrza. Też wygląda dokładnie tak samo. Je musimy na bank połączyć z patykiem. Nie widzę innego zastosowania. Mam nadzieję, że te receptury będą troszkę bardziej rozbudowane. Tak jak tu widzimy, jest jakaś nić, to tutaj wypadałoby, żeby było w ten sposób i tutaj nitka dodatkową. Takie lepsze usprawnienie, no ale zobaczymy, co twórcy wprowadzą. I mamy długie ostrze. Chcę je porównać. Jest lepsze od tego, które ja tu mam. A ja mam ostrze ze złomu. Porównajmy sobie. Ze złomu trwałość 90, to ma 250. Jest to poziom narzędzia drugi, czyli generalnie ten sam poziom narzędzia, ale widzimy, że już wytrzymałość jest kilkukrotnie wyższa. Siła ataku minus 2,5 punktów życia dla przeciwnika z każdym ciosem, tutaj minus 3. Poziom ataku ten sam, zasięg ten sam. Czyli generalnie długie ostrze z miedzi jest dużo lepsze niż długie ostrze ze złomu, tylko że długie ostrze ze złomu jest też łatwiej uzyskać, no bo jednak z tą miedzią różnie bywa. Gdzie mam miejsce na to? To powiedzmy tu sobie powiesimy. Na razie nie będziemy z tego korzystali, dopiero jak wejdę gdzieś do kopalni. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o kowalstwo. Myślę, że ten odcinek jest taki dosyć skoncentrowany, więc czekam na komentarze i subskrypcje. Trzymajcie się i do zobaczenia.